Cześć, jestem Krzysiek i zapraszam na dzisiejsze nowinki. Plan jest prosty. Okraść samolot. Ale czy będzie to łatwe zadanie? Lift. Premiera dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kiedy dochodzi do wycieku śmiertelnego gazu, pociąg może być jedyną deską ratunku. The Railway Men. Premiera osiemnastego listopada. Grupa siedemnastolatków żyjących w Riverdale i wielka próba przyjaźni z likwidacją parku w tle. The Archies. Premiera siódmego grudnia. Bohater, który pokonał smoczycę, ale musi zaopiekować się jej dzieckiem. Ultraman Rising. Premiera w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To są już wszystkie nowości, o których zamierzałem dzisiaj wspomnieć. Spokojnej nocy życzę.